Sezon dywidend trwa w najlepsze. W sierpniu ponad 20 spółek z głównego i małego parkietu podzieli ubiegłoroczne zyski. StockWatch.pl sprawdził, na które dywidendy warto zwrócić uwagę. Ja nazywam się Rafał Leszyk i zapraszam na nowy odcinek. W sierpniowym kalendarium jest kilka ciekawych spółek, które oferują dywidendy o stopie przekraczającej 5%. Jedną z nich jest Torpol, spółka zajmująca się modernizacją i budową infrastruktury kolejowej. W tym roku do podziału między akcjonariuszy przeznaczyła niemal 49 milionów złotych. Względem bieżącego kursu stawka 2,11 zł na akcję daje stopę w okolicach 5,8%. Jednak o udziale w tegorocznej dywidendzie Torpolu można już zapomnieć. Mimo iż dzień dywidendy wypada 1 sierpnia, czyli w czwartek, to technicznie została ona już podzielona. Przypomnijmy, przy transakcjach giełdowych obowiązuje cykl rozliczeniowy KDPW, tzw. zasada T+2. Zgodnie z nią podział zysku następuje według stanu rachunków maklerskich na 2 dni przed wyznaczonym terminem. W tym konkretnym wypadku dywidenda była dzielona według stanu rachunku na koniec wtorkowej sesji 30 lipca. Warto zaznaczyć, że tegoroczna dziewiąta dywidenda Torpolu jest jednocześnie drugą najwyższą w jego historii. Większą sumę spółka wypłaciła jedynie w 2022 roku i było to niemal 69 milionów złotych. Akcjonariusze otrzymali równo 3 zł na każdą akcję, a stopa dywidendy wyniosła wówczas imponujące 16,5%. Torpol jest w komfortowej sytuacji finansowej. Na koniec pierwszego kwartału spółka miała solidną poduszkę finansową, a backlog urósł do rekordowych poziomów. Do tego przed Torpolem perspektywa na udział w dużych przetargach, m.in. w ramach Krajowego Programu Kolejowego, drugiego etapu programu inwestycyjnego CPK, Kolejowego Programu Utrzymaniowego, a także Kolej Plus. Jak zaznaczył w omówieniu sprawozdania finansowego Torpolu za pierwszy kwartał 2024 analityk StockWatch.pl, zadłużenie finansowe brutto wyniosło 78,2 miliona złotych, to jest o 9,7 miliona złotych mniej rok do roku. Gotówka netto spadła o niecałe 67 milionów złotych, ale nadal wynosiła niecałe 295 milionów złotych, ponad połowę kapitałów własnych i około 12,83 zł na akcję. Jest to na tyle komfortowa sytuacja, że zarząd zarekomendował wypłatę dywidendy, na co zgodzili się akcjonariusze. Z zysku za 2023 Torpol wypłacił w sierpniu 2,11 zł dywidendy na akcję w łącznej kwocie 48,5 miliona złotych. W sierpniu drugą w tym roku dywidendę zgarnął akcjonariusze PKO BP, największy polski bank komercyjny. Do już wypłaconej zaliczki w wysokości 1,6 miliarda złotych dorzuca 3 miliardy 240 milionów złotych. Na każdą akcję akcjonariusze otrzymają 2,59 zł, co względem bieżącego kursu około 59 zł daje stopę 4,3%. Dzień dywidendy wypada na 8 sierpnia, a termin wypłaty 22.
W styczniu PKO BP podzielił 1,6 miliarda złotych zysku za 2023 rok. Akcjonariusze otrzymali złoty 28 brutto na akcję. W ostatnich latach największy polski bank dzielił się zyskiem w kratkę, co oczywiście wynikało z decyzji KNF. Wcześniej wypłata miała miejsce w 2022. Wówczas PKO BP wypłacił złotówkę 83 groszy dywidendy na akcję. A wyjątkowo udany rok ma za sobą także Elektrotim. Wyniki i sytuacja finansowa firmy specjalizującej się w wykonawstwie instalacji elektrycznych i systemów automatyki dla budownictwa i przemysłu okazały się na tyle komfortowe, że spółka pokusiła się o rekordowo wysoką dywidendę. Do podziału między akcjonariuszy trafiło niemal 25 milionów złotych zysku netto za ubiegły rok, wynoszącego niecałe 41 milionów złotych. Względem bieżącego kursu około 31 zł stawka to 2,50 zł na akcję, co daje stopę 8,25%. Dla porównania warto dodać, że rok wcześniej spółka wypłaciła złoty 50 na akcję. Dzień dywidendy ustalono na 12 sierpnia, a wypłaty na 4 września. Elektrotim to jedna z gwiazd warszawskiego parkietu w 2023 roku. Motorem napędowym dla wyniku były tzw. kontrakty graniczne, czyli umowy ze Strażą Graniczną na budowę bariery perymetrycznej wzdłuż rzeki Bug. To właśnie dzięki nim spółka poprawiła rezultaty na wszystkich poziomach. Jak komentował w omówieniu wyników Elektrotimu za czwarty kwartał Przemysław Staniszewski, analityk StockWatch.pl, patrząc na zadłużenie finansowe, to można się uśmiechnąć i być zadowolonym. Jeszcze na koniec września 2023 mieliśmy 4,7 miliona złotych zadłużenia finansowego netto. Na koniec grudnia 2023 jest to z powrotem ujemny dług netto na poziomie 27 milionów złotych. Widać więc, że pomimo tych wysokich należności i słabych przepływów operacyjnych w całym 2023 roku spółka ogólnie produkuje gotówkę i to zapisujemy na plus. A w sierpniu ręce mogą zacierać akcjonariusze Instalu Kraków. Budowlana spółka zanotowała są bardzo dobre wyniki za 2023 rok i w efekcie podniosła stawkę dywidendy z 1 złotówki w ubiegłym roku do rekordowego poziomu 2,50 zł na akcję. Względem bieżącego kursu, który pozostaje w okolicach ATH, stopa dywidendy wynosi 5,2%. Zgodnie z uchwałą walnego dzień dywidendy wypada 14 sierpnia, a dzień wypłaty 20 września. Z kolei w sierpniu rozstrzygną się losy tegorocznej dywidendy Enter Air. Przypomnijmy, czerwcowe walne spółki uchwaliło wypłatę 77,2 milionów złotych, czyli 4,40 na akcję pod warunkiem całkowitej spłaty pożyczek udzielonych przez Polski Fundusz Rozwoju. Spółka ma na to czas do 14 sierpnia. Względem bieżącego kursu stawka 4,40 na akcję daje stopę 6,8%. A jak komentuje dla StockWatch.pl Krzysztof Tkocz, analityk domu maklerskiego BDM, według stanu na 10 czerwca spółka miała do spłaty jeszcze około 70 milionów złotych pożyczki. Przy aktualnie posiadanych środkach Enter Air nie powinien mieć najmniejszych problemów ze spłatą tego zobowiązania. Na tegoroczną wypłatę Enter Air przeznaczył zysk za rok obrotowy 2023 w kwocie netto 46,3 milionów złotych oraz kapitał zapasowy zgromadzony w latach ubiegłych w kwocie 39 milionów złotych. Z zastrzeżeniem spełnienia wspomnianego warunku dzień dywidendy wyznaczono na 15 sierpnia, a dzień wypłaty na 28 sierpnia 2024.
Poprzednim razem Enter Air dzielił się dywidendą jeszcze przed pandemią COVID-19. W 2019 roku spółka wypłaciła 12,3 miliona złotych, to jest 70 groszy na akcję. Wcześniej z zysku za 2017 i 2016 rok spółka wypłaciła po 55 groszy dywidendy na akcję, a z zysku za 2015 20 groszy. Z kolei rok 2023 dzięki rządowemu programowi Bezpieczny Kredyt 2% był okresem żniw w branży deweloperskiej. Skutkiem ubocznym pompowania rynku są rekordowe dywidendy deweloperów mieszkaniowych. W sierpniu zyskiem z akcjonariuszami podzieli się Lokum Deweloper. Spółka na wypłatę przeznaczyła 43,2 miliona złotych. Przy obecnym kursie stawka 2,40 zł na akcję daje imponującą stopę 8,5%. Dzień dywidendy wyznaczono na 15 sierpnia, a dzień wypłaty na 22. W sierpniu groszem sypnie także Grupa Kęty. Przemysłowa spółka oferuje 55,70 zł dywidendy na akcję. Przy obecnym kursie 827 zł za walor daje to stopę 6,7%. Dzień dywidendy wypada 21 sierpnia, a wypłata jak zwykle w wypadku Kęt nastąpi w dwóch ratach. 4 września tutaj 19 zł na akcję oraz 6 listopada 36,70 groszy na akcję. Grupa Kęty słynie z hojnych i regularnych dywidend, uchodzi za polskiego arystokratę dywidendowego. Spółka dzieli się zyskiem z akcjonariuszami nieprzerwanie od 2001 roku, co daje jedną z najdłuższych serii wypłat na GPW. W 2023 roku producent wyrobów aluminiowych wypłacił rekordowe 603,1 miliona złotych, czyli 62,5 złotego dywidendy na akcję. Z kolei Eurocash w tym roku do podziału między akcjonariuszy przeznaczył lekko ponad 100 milionów złotych zysku za 2023 rok, wynoszącego nieco ponad 121 milionów złotych. Akcjonariusze otrzymają 72 grosze na akcję. Przy obecnym kursie stopa dywidendy wynosi niecałe 6%. Dzień dywidendy wyznaczono na 23 sierpnia, natomiast termin wypłaty pozostawiono w gestii Rady Nadzorczej. Giełdowy hurtownik walczy o odbudowę biznesu i ogranicza zatrudnienie. W pierwszym kwartale Eurocash odnotował 86,8 milionów złotych skonsolidowanej straty netto przypisanej akcjonariuszom jednostki dominującej wobec niecałych 52 milionów złotych straty rok wcześniej. Strata operacyjna wyniosła 21 milionów złotych wobec 14,16 miliona złotych zysku rok wcześniej. Zysk EBITDA sięgnął około 139 milionów złotych wobec 166 milionów złotych zysku rok wcześniej. Skonsolidowane przychody ze sprzedaży wyniosły tutaj 7 miliardów 625 milionów złotych w pierwszym kwartale 24 i wobec 7 miliardów niecałych 590 milionów złotych rok wcześniej. Jak zaznaczył Przemysław Staniszewski, w najnowszym raporcie można znaleźć kilka pozytywów, w tym m.in. niezłe rezultaty sprzedaży porównywalnej, czyli uwzględniającej tylko sklepy działające dłużej niż 12 miesięcy delikatesów Centrum. Jak komentuje właśnie analityk StockWatch.pl, jeśli uda się więc utrzymać choćby lekko kilkuprocentowo rosnącą sprzedaż, ujemny cykl konwersji gotówkowej na obecnym poziomie plus minus 20 dni Obecną rentowność i niewielkie nakłady inwestycyjne, to dług netto powinien dalej spadać, a wtedy Eurocash mógłby stać się po prostu typową spółką dywidendową, ale pamiętajmy, że jeśli sprzedaż zacznie spadać, to ujemny cykl konwersji gotówkowej zacznie działać w drugą stronę. Zobowiązania związane z zapasem, który już został sprzedany i kasa za niego otrzymana, to trzeba spłacić, a wtedy do tego potrzebny jest zauważalny zysk lub zaciągnięcie finansowania. I to już wszystko w tym materiale. Zachęcam nowych widzów do sprawdzenia historii naszych publikacji na kanale StockWatch. Tam znajdziecie wiele różnych treści dotyczących giełdy papierów wartościowych i innych rynków.